28 maja 1993 roku jednym głosem upadł rząd Hanny Suchockiej, otwierając drogę do władzy postkomunistom. Jak to się stało? Otóż posłem, który oddał decydujący głos, był Zbigniew Dyka, wcześniej minister sprawiedliwości w rządzie Suchockiej. Jednak dosłownie chwilę wcześniej posła na sali sejmowej nie było. Legenda mówi, że poseł siedział w toalecie, wypluwając z siebie wcześniej zjedzone kluski. Dlatego być może, gdy wpadł na salę sejmową, nie wiedział dokładnie, w jakiej sprawie głosuje. Prawda jest jednak inna. Cofnijmy się do poranka tego samego dnia. Andrzej Więcek, konserwator dźwigów windowych, wsiadł do swojego malucha na warszawskim Ursynowie i ruszył ulicą Rosoła w kierunku centrum. W tym samym czasie biznesmen Henryk W. pędził swoim polonezem Caro w wersji Lux w kierunku bezpiecznej kasy oszczędności Grobelnego, by zrealizować opcję kupna akcji Elektrimu. Gdy na Puławskiej zauważył zapalające się żółte, zamiast zwolnić, postanowił wcisnąć gaz. Wjechał na skrzyżowanie już na czerwonym, wprost pod nadjeżdżającego malucha. Wróćmy do Sejmu. Wbrew legendzie poseł Dyka nie siedział w toalecie. Poseł ZChN-u Dyka utkwił w sejmowej windzie, której Andrzej Więcek nie zdążył rano naprawić, gdyż nigdy nie dotarł do Sejmu. Winda, głosowanie, postkomuniści. Skrzyżowanie, pośpiech, kolizja. Twoje zachowanie na drodze może zmienić bieg historii. Na gorsze. Make the link.